Już nigdy się stąd nie wydostanę. Jestem tylko ciekaw, dlaczego te drzwi się za mną zatrzasnęły. Chociaż i tak mniejsza, i tak bym się sam to nie wydostał, bo wyjścia nie ma. Jest tylko mam jedyne wyjście, siedzieć tutaj i umrzeć. Co za dźwięk kopania? Nie, te potwory! Zginę! Nie! Się boję.
Hej, a ty to kto?
Fu. Ja? Nie pamiętam. Pamiętam tylko tyle, że obudził mnie w nocy pewien śmiech. Dziwny nawet. Straszny. Pamiętam, że moje drzwi były zaklejone jakimś dziwnym czarnym kamieniem. Ten śmiech kazał mnie wskoczyć do fontanny. Ta fontanna miała dziurę. Upadłem na ziemię i straciłem pamięć. A ty kim jesteś?
Chwileczkę. Nie jesteś jednym z robotników?
Jakich robotników? O co chodzi, bo nie za bardzo rozumiem.
Ja jestem robotnikiem. Zostałem porwany przez jakichś dziwnych ludzi. Cały czas mówili o jakimś proszku. Proszku gnicia czy coś.
Ci chodzi o proszek życia.
Chyba tak.
Tu jakiś starzec zostawił mi list, w którym też tam opisywał coś o proszku życia.
Kazali nam go wydobywać. Ale miałem już dość. Chciałem od nich uciec na powierzchnię. Do domu.
Czekaj, otworzę ci drzwi, żeby było taki komfort rozmowy. Okej.
Dziękuję. Więc w końcu podczas jednej z ekspedycji uciekłem od nich. Skryłem się w jednej z jaskiń i zacząłem szukać drogi wyjścia. Ale niestety nie udało mi się. Te jaskinie nie mają końca. W końcu zacząłem kopać. Kopałem 20 lat. Aż w końcu dokopałem się do tego tunelu.
O ten tunel ci chodzi?
Tak.
Gdzie?
Droga ducha? O co w tym chodzi?
Nie wiem. Jak ja tu przybyłem, to to wszystko było gotowe. O ten tunel kopałeś?
Tak, to ten tunel.
Zobaczymy. Mogę zobaczyć?
Tak, nie wiem, czy mogę ci ufać, ale co mam do stracenia?
Długi ten tunel. Widzę, że musiałeś się naprawdę nakopać. Widzę, że musiałeś być silny. Że jeżeli jesteś taki stary, jeszcze nie miałeś siły kopać.
Kopałem tędy, ale tunel się za mną zawalił.
Ciężki, ciężki żwir. Ale...
Natrafiłem potem na tą jaskinię.
Co?
Trochę ją oświetliłem, ale
Wow.
nie do końca.
Ta jaskinia mi coś przypomina. Tylko nie mogę sobie przypomnieć. Nie widzę w ogóle sufitu, a ty go widzisz?
No nie.
Hej, ten sam czarny kamień zamknął moje drzwi. Może to jest odpowiedź na moje problemy. Już nie wiem. Co to jest?
Moim zdaniem jest bardziej fioletowy, no ale o gustach się nie dyskutuje.
Ogólnie tu jakieś są dwie skrzynki. W tej skrzynce jest jakiś dziwny artefakt. A w tej? W tej jest uzbrojenie, jedzenie i dwa oręża oraz jakiś papier. Zobaczę, co na nim pisze. Ósmy dzień ekspedycji. Po długich poszukiwaniach i plątaninach jaskiń w końcu znaleźliśmy to, czego szukaliśmy. Jest to artefakt, który pozwala na podróż do zapomnianego wymiaru, zwanego Helweder. Wybudowaliśmy portal z części magicznych kamieni, które znaleźliśmy w dziwnych potworach, które musieliśmy zabić, bo same nas zaatakowały. Już miałem przejść na drugą stronę jako ostatni, ponieważ byłem nowy i niedoświadczony. Lecz ten śmiech, który mnie nawiedza, od kiedy znaleźliśmy pierwszą część portalu, nie pozwolił mi na to. Kazał mi zamknąć portal za innymi kapłanami, by nikt nie mógł wydostać się stamtąd. Włożyć artefakt do skrzyni. Zostawić tę notatkę dla... Ugh, ten śmiech! On każe mi skoczyć do lawy. Ja nie mogę nad tym zapanować. Nie! Wiesz co? Może jednak weźmy te zbroje i to jedzenie, żebyśmy mogli się zabezpieczyć.
Dobrze.
Założę na siebie moje zbroje, mieczyk.
To ja też.
I teraz najważniejsze. Artefakt. Dziwnie on wygląda. Jeszcze nie mamy wyjścia.
To kto pierwszy?
Może ty, z tego, że jesteś bardziej doświadczony.
O, no jasne. To do zobaczenia w drugim wymiarze. Czy tam coś.
Czyli jednak czas na mnie.